Siemano, z tej strony Michał i dzisiaj przygotowałem dla Was kolejny filmik o tym y, moje top porad, jak nie przytyć podczas kwarantanny. Porada numer jeden, y, ja to nazwałem jedzenie objętościowe, czyli jedzenie samych produktów pełnowartościowych, y, warzyw, owoców, y, jakichś y, dobrego źródła białka typu y, jajka, kurczak i to wszystko jakoś tak zdrowo przygotowane. I po co to robić? Po, po to to robimy, żeby gdy siedzimy w domu, chce nam się jeść, to gdy będziemy wybierali same takie zdrowsze produkty, to na pewno one z bas, nas bardziej nasycą, na pewno one będą miały więcej minerałów, więcej witamin. Takimi produktami my będziemy, no mówię, bardziej syci, bardziej się nimi najemy i takie produkty też na dłużej czasu one będą, będziemy czuli sytość, ponieważ one nie będą aż tak bardzo powodowały, że cukier będzie szedł w górę, tylko on stopniowo będzie się, będą uwalniały, będą one uwalniane, ponieważ to są w głównej mierze węglowodany złożone i błonnik. I błonnik wiadomo też jest zdrowy, powoduje, że też jesteśmy bardziej syci, dlatego no polecam tutaj właśnie jedzenie po prostu dużo warzyw, dużo owoców i ogólnie produktów pełnowartościowych i zdrowych. Siedzimy w domu, siedzimy w kwarantannie, mamy więcej czasu, także tutaj możemy pokombinować z różnymi przepisami. Jedzenie zdrowe nie musi być wcale zdrowe, możesz tutaj coś popróbować, jakieś takie nowe przepisy sobie porobić, zwłaszcza teraz, gdy, gdy siedzimy w domu. Także zapraszam również do obejrzenia mojego filmu, jak wygląda mój, mój cały dzień jedzenia. Tam też pokazuję pewne przepisy, jakie można zrobić. Ja głównie jem takie rzeczy, także możecie skorzystać, link będzie podany w opisie. I tutaj jeszcze jednym takim tipem może być to, że po prostu jak macie jakieś słodycze, wiem, że niektórzy ludzie ma po prostu nie wytrzymują bez tego, jak macie jakieś słodycze, przekąski, niezdrowe czekolady, jakieś takie chipsy, to najlepiej jakby tego się pozbyć w domu, bo dopóki to będzie w domu, to zawsze będzie to po prostu kusiło, żebyście to jedli. I tutaj też musicie odrzucić wszystkie soki, wszystkie napoje takie, które mają kalorie, wszystkie też właśnie jakieś mleka, śmietany, które często dodaje się do kawy, bo one mają bardzo dużo kalorii i je można no, praktycznie wypić nieskończoną ilość w ciągu dnia, bo po prostu on, nimi się aż tak bardzo nie najadamy. Tip numer dwa jest to aktywność. Tutaj mam na myśli jakąkolwiek aktywność. Ja jestem z Wrocławia, tutaj tak jak mówiłem, siłownie są nieczynne, także no, w większości miast siłownie są pozamykane, ale to nie oznacza, że nie można ciągle czegoś robić. Ja na przykład sam zacząłem teraz biegać, mam tutaj niedaleko siebie park, także jogging jak najbardziej, ale też gdy ktoś nie może lub nie lubi biegać, może to być na przykład jakiś spacer, pół godziny, czterdzieści pięć minut dziennie, jakiś też rowerek może, rolki, deska, wiadomo, teraz jest ta kwarantanna, to nie można ryzykować, żeby się z nikim tam nie spotkać czy coś w tym stylu, ale zawsze można gdzieś tam sobie wyjść samemu pobiegać, czy tam zrobić jakąś aktywność. Ale tutaj jeżeli chodzi o tą aktywność, to zawsze to też liczą się takie rzeczy typu jakiś trening, można sobie na przykład samemu też zrobić, możecie na przykład skorzystać z mojego treningu, który nagrałem film na YouTubie totalnie bez sprzętu, link będzie też podany.
Trening ze mną, może być trening z inną osobą, jakiś Melbi, jakiś Ewa Chodakowska, jakakolwiek forma aktywności będzie tutaj ok, bo nagle gdy siedzimy tak w domu, to nasza aktywność drastycznie spada, co będzie powodowało, że my nie będziemy tyle kalorii zużywali, co będzie powodowało, że my na pewno będziemy tyli, bo przeważnie się przejada te, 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 te wszystkie kalorie. Tutaj również może być dobry trening, trening właśnie na YouTubie, trening z jakimiś gumami, trening z jakimś hantlem, trening również z, z ciężarem własnego ciała. Mówię, wszystko jest na YouTubie, możecie poszukać, na pewno coś tam znajdziecie dla siebie, ale tutaj też mam na myśli jakieś takie, jakąś taką spontaniczną aktywność typu, nie wiem, na przykład sprzątanie domu, nie wiem, odkurzanie, nie wiem, jakieś tańce, jakieś skakanie na skakance, takie rzeczy też jak najbardziej się liczą. Ważne jest, żeby po prostu regularnie coś tam sobie zrobić, żeby po prostu no, trochę więcej tych kalorii w ciągu dnia spalić, przez co nawet gdy dużo jemy, to coś tam, coś tam zawsze więcej spalimy, także aż tak bardzo na pewno nie przytyjemy. Tip numer trzy jest to picie wody. Ja tutaj zalecam najlepiej, gdy wstajecie rano, od razu wypić sobie dwie duże szklanki, najlepiej wody zimnej, samej wody, wody z cytryną, bo to będzie powodowało, że wiadomo, woda jest ogólnie zdrowa, organizm ludzki składa się w głównej mierze z wody. Bardzo często jest tak, że my wydaje nam się, że jesteśmy głodni, a my po prostu jesteśmy spragnieni, chce nam się tak naprawdę pić. Bardzo często jest trudno to rozróżnić, dlatego polecam tutaj picie wody. Woda fizycznie też zapełnia nasz żołądek, czyli że gdy mamy w żołądku wodę, to można powiedzieć, nie chce aż tak nam bardzo się jeść. Polecam też przed każdym posiłkiem, czy przed, przed, przed jakąś tam zachcianką, gdy czujemy, że niby nam się chce coś jeść słodkiego, po prostu wypić tej wody i zobaczycie, że możecie się zdziwić, że po prostu chciało wam się pić, a nie byliście głodni. Tutaj polecam też picie wody w postaci jak najbardziej jakichś herbat. Wiadomo, herbaty też są zdrowe, zdrowe jakieś tam ziółka. Polecam też picie kawy, tylko tutaj jest taka kwestia, że nie możecie dodawać różnego rodzaju dodatk- dodatków typu cukier, typu, yy, nie wiem, jakieś śmietanki, jakieś takie pierdoły, bo bardzo często nawet sobie nie zdajecie sprawy, ile takie rzeczy mają kalorii, dlatego musicie to totalnie wyrzucić. I jeżeli macie problem z przypijaniem, z przepijaniem płynów, to polecam tutaj też również napoje zero, typu cola zero, typu na przykład jakiś Monster zero bez cukru, yy, takie typu rzeczy. To w Żabce też widziałem, są takie herbaty małe, zimne do zero. Nie musicie się obawiać, one nie mają kalorii. Tak naprawdę teoretycznie można jeść, yy, pić w nielimitowanej ilości, ale nie polecam, bo to wiadomo chemia. Ale jak najbardziej można sobie tam od czasu do czasu taką rzecz wrzucić i na pewno to yy, nic się nie stanie, a jakoś tam wypijecie więcej i to będą takie przyjemniejsze, można powiedzieć, yy, przyjemniejsze takie napoje. Podpunkt numer cztery jest to intermittent fasting. I w moim przypadku to wygląda tak, że ja po prostu omijam śniadanie i Wam też to polecam, zwłaszcza gdy w tym okresie kwarantanny, gdy mamy obniżoną aktywność i chce nam się teoretycznie więcej jeść, to polecam to, ponieważ Po pierwsze, gdy zaczniecie na przykład jeść o dwunastej swoje, swój pierwszy posiłek, to gdy później zaczniecie jeść co trzy godziny, to się okaże, że w przeciągu dnia możecie jeść, zjeść dużo więcej kalorii, bo ten pierwszy posiłek jak, jakby później zaczniecie, tak? Czyli że większość kalorii zostawicie na późniejsze godziny, co może się przełożyć tak, że wy przez to, że po prostu omijecie śniadanie i później już będziecie jedli normalnie, to będziecie mieli, y, po prostu wyjdziecie na zero kalorycznym. Tutaj fajne w I F jest to, że jest na pewno lepsza wrażliwość insulinowa, czyli że gdy jecie jakieś tam swoje produkty, to wasz organizm lepiej reaguje na produkty węglowodanowe i przez to nie będzie aż takich skoków cukru w waszym organizmie, przez, przez to będziecie, można powiedzieć, bardziej, będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że nagle zaczniecie być głodni, bo wam cukier we krwi spadnie, tylko będzie to mniej więcej bardziej tak stabilnie szło w górę i w dół. I tutaj polecam wam, gdy rano wstaniecie, właśnie wypicie tej wody, bo bardzo często jest tak, że my rano wstajemy, myślimy, że jesteśmy głodni, a to po prostu jest bardzo często pragnienie. I tu polecam wam właśnie napić się rano wody, ewentualnie wypić tą, yy, tą kawę bez, bez, yy, bez żadnych bez żadnych cukrów, bez żadnych dodatków, samą czarną kawę i zobaczycie, że po godzinie czasu, yy, gdy minie ten okres yy, takiego pragnienia, głodu, można to powiedzieć, to naprawdę zauważycie, że wy nagle nie jesteście głodni. I dopiero pierwszy posiłek, no u mnie to wygląda tak, że ja pierwszy posiłek gdzieś tam jem około dwunastej godziny i jak najbardziej u mnie to, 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 u mnie to działa, u mnie to fajnie wygląda, także ja Wam y, też to polecam. Podpunkt numer pięć jest to prawidłowe wysypianie się i zachowanie tego cyklu dobowego, bo jest to bardzo ważne. Też może być, wystąpić taka sytuacja, że my po prostu teraz nie mamy co robić, nudzi nam się, na przykład wieczorem za długo oglądamy Netflixa, czy oglądamy jakieś telewizję, czy, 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 czy nie mamy po prostu co ze sobą zrobić i nie chce nam aż się iść tak spać i przez to też możemy zaburzać nasz cykl dobowy i przez to summa summarum możemy też mniej godzin spać. A to jest bardzo ważne, bo gdy się wysypiamy, nasz organizm ma wtedy tak jakby taką homeostazę hormonalną i te hormony są w odpowiedni sposób wydzielane. A gdy my za mało śpimy, to ten hormon właśnie sytości i hormon uczucia głodu, one się wydzielają w złej ilościach i potem w ciągu dnia to może, to może być, to możecie odczuć, że przez to, że macie zaburzony sen, to może być z tylko z tego powodu te hormony są zaburzone i wy faktycznie możecie czuć się głodni, możecie na przykład, nie wiem, mniej, trudniej wam się nasycić jakimiś rzeczami i tak dalej w takich różnych sytuacjach, gdybyście się wyspali, do tego byście nie doprowadzili. Także tutaj z punktu widzenia fizjologicznego może wystąpić taka sytuacja. W przeciągu dnia później chce nam się bardziej jeść, a zwłaszcza właśnie słodkiego, ponieważ tak jakby Organizm próbuje to zmęczenie, to niewyspanie nadrobić się takimi właśnie ciągutkami do słodkiego i później faktycznie możemy się czuć właśnie, że chce nam się jeść takie słodkiego i to tylko i wyłącznie z tego powodu, że się nie wyspaliśmy. Wiadomo, gdy mamy też, nie wysypiamy się, nasz organizm wydziela więcej, więcej hormonu stresu, czyli kortyzolu, a to też jest nieoptymalne, bo gdy jesteśmy zestresowani, mamy też na pewno gorszą odporność i też właśnie bardzo dużo ludzi, gdy jest takich zestresowanych, to po prostu wtedy ten stres po prostu zajada. Czyli na pewno przez sen i w jakimś tam stopniu tego problemu się pozbędziecie. Gdy też śpimy, to też gdy na przykład śpimy osiem godzin lub nawet dziewięć, dziesięć godzin, to no powiedzmy, no im dłużej śpimy, tym jest <laughs> mniejsza, mniejsza szansa, że po prostu coś będziemy jedli, bo po prostu będziemy spali. Także, także w ten sposób można pomyśleć, że, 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 że to jakoś tam może się przydać. Po prostu gdy śpimy, nie jemy, bo śpimy, tak? Czyli no tak to może też zadziałać. To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Zapraszam do obejrzenia tego i tego filmiku, mojego ostatniego. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz komentowania. Zapraszam, napiszcie do mnie na moje social media, na Facebooku lub na Instagramie. I to by było na tyle dzisiaj. Dzięki.